Hej widzowie, trzyma, cześć wam wszystkim. Mm, Bardzo was witam. Jadłem przed chwilą, stąd jedzenie. Słychać, że chyba jadłem. I co, już jakiś czas temu był taki śmieszny film, który trwał szesnaście sekund, w którym mówiłem, że chyba powtórzę tę sztuczkę. I kolejny raz będę się <laughs> płakał o to, że nie powtórzyłem tej sztuczki. Ponieważ mm, o ile wtedy miałem plan, żeby nawrotką wrzucić pieniądze w skrzynię załamania, o tyle no nie zrobiłem tego z powodu inż, gdyż się obsrałem. Jednakowo, widząc tendencje wzrostowe, <laughs> które dzieją się na rynku, ewidentnie, uznałem, że może warto jeszcze raz spróbować z tej skrzynki. Mm, żeby może jeszcze raz podjąć to ryzyko. Nie no, tak naprawdę to nie. W sensie ogólnie, jeżeli chodzi o same w sobie mm, tendencje i to, co się kreuje, to może i byłoby to opłacalne, ale z powodu takiego, że jest to na tyle losowe jak ostatnio i że dałoby się na tym tak ładnie przewalić cash siano mamonę, to oczywiście ja nie podejmę tej inwestycji. Co oczywiście też rzuca klątwę na to, że ta inwestycja będzie rentowna w przyszłości, bo w taki sposób właśnie to działa. Jeżeli ktoś, kto ma wpływ na kogokolwiek, robi coś, co mu się wydaje, to wtedy zawsze się dzieje na odwrót. To jest oczywiste dosyć. No, nie mam za, za bardzo pojęcia, co mogę o tym powiedzieć, no ale to jest sytuacja dosyć śmieszna, więc uznałem, że wam o tym nagram film. Zaś drugą sytuacją, która jest śmieszna, która mnie absolutnie nie śmieszy, ale was może, niektórych z was śmieszy, to jest demonetyzacja na filmach u mnie. Znowu się pojawiła. Pięć ostatnich filmów wywalili do kosza, nie mam z nich ani grosza. Fajny rym w sumie. I jeżeli chcesz wspomóc ten kanał, bo uważasz, że robię dobre treści albo są mega do dupy i uważasz, że skoro są tak do dupy, to przydałoby się, żeby kiedyś były lepsze, to ja ci w opisie dałem link do filmu, który sprawia, że moje życie stanie się lepsze, jak je zobaczysz. Bo dostaję za to, że ty oglądasz ten film, pieniądze. To tak całkiem sporo. Jakby każdy z was wszedł, kto ogląda ten film, na tamten film też i go zobaczył w całości, bez adblocka, to wiecie co? Miałbym chyba z pięć złotych wtedy za to. Nie ukrywam, to jest dosyć dużo. No, możesz mi pomóc. Cieszyć się będę. Także możesz tam wejść. A co do tego jednego, tej jednej transakcji, którą teraz pokazałem, to ja <laughs> oczywiście jej nie będę podejmował, ale mówię, że gdzieś tam najprawdopodobniej trzydzieści osiem, e, tak jakby trzydzieści osiem minimum, później na wahanie czterdzieści osiem, no może to być jakiś tam spoko mm, pułap, że jakieś wahanie. Tu się może takie wytworzyć. Jest ono dosyć ryzykowne, tak jak ostatnio. No trochę się to nie udało. Mm, dosyć mocniej trochę niż trochę, ale no do odważnych świat należy. I nie wiem, to zawsze można jakoś tam spróbować. Coś się jeszcze dzieje na rynku? No, w sumie dużo rzeczy się dzieje, ale o tym nagrałem poprzedni film. Chciałbym ten film nazwać jakoś śmiesznie, ale chyba nie nazwę. Chociaż może. Także co? Trzymajcie się. Na razie, widzowie. Miłego dnia jutra.